Cześć, tu Piotrek z Bokeh Photos. Dzisiaj zrobimy efekt Ortona.
Bokeh Photos. Affinity Photo po polsku.
Słuchaj, efekt Ortona jest prosty. Bierzemy warstwę, kopiujemy ją, tutaj już mam skopiowaną. Dodajemy Live Filters i Gaussian Blur. Mamy to. No to co, rozmywamy teraz nasze zdjęcie. Może być, ja bym został przy tylu, zobaczmy, co się stanie. Mamy rozmazane zdjęcie, teraz zmniejszamy przezroczystość do powiedzmy 25%. Może jednak 35%. To jest trochę za dużo, bo widać, że to po prostu zdjęcie jest rozmazane, rozmyte, albo było zrobione po prostu obiektywem, który mydli. Zmniejszymy jednak do 30. I to tyle. Słuchajcie, jeżeli chcecie zrobić zdjęcie, które jest rodem z fantasy, wygląda trochę jakby z bajki, to to jest właśnie efekt, którego możecie użyć. Efekt Ortona. W wykonaniu po prostu nakładamy rozmytą warstwę i zmniejszamy jej przezroczystość tak, żeby było widać tą poświatę dookoła wszystkich elementów. I to tyle. Teraz jak to można poprawić? Bo jak widzicie, to całe zdjęcie jest po prostu rozmyte i nałożone jedno na drugie. Aby przywrócić trochę ostrości, przede wszystkim w gałęziach albo ostrych krawędziach na zdjęciu, wyraźnych elementach, możemy dodać High Pass Filter. Tutaj wybieramy radius, czyli szerokość taką, aby widzieć nasze krawędzie, które chcemy aktualnie wyostrzyć. W tym przypadku ładnie nam to podkreśla wszystkie, całe drewno, gałęzie, ewentualnie trochę listowia. I ja bym przy tym został. I teraz tylko zmieniamy Blend Mode na Soft Light. Miękkie światło. Różnica owszem jest subtelna, to wszystko zależy od Was, jaki chcecie efekt uzyskać i co tak Was naprawdę zadowoli, bo nie musicie nad tym siedzieć nie wiadomo jak długo. Pamiętajcie, że jeżeli zastanawiacie się, czy dodać kolejną edycję do zdjęcia, kolejną warstwę z jakimiś zmianami, to zazwyczaj nie powinniście jej dodawać. Spróbujcie zawsze robić to na jak najmniejszej ilości warstw i edycje powinny być proste, krótkie. Na razie skupmy się tylko na efekcie Ortona. Prosta rzecz, lecimy z przykładem numer 2. Tutaj mamy dwór oliwski w Gdańsku i po prostu zróbmy to zdjęcie tak, jakbyśmy chcieli je zobaczyć, jakbym ja je chciał zobaczyć, z zastosowanym efektem Ortona. Najpierw zawsze kopiujemy warstwę Ctrl J albo klikamy Duplicate i dodajemy Gaussian Blur. Rozmycie ustawmy na 16 pikseli i zmniejszmy przezroczystość. Zobaczcie, tutaj na budynku zdecydowanie to widać, tak jakby światło odbijało się prosto w naszą stronę, więc to wszystko jest trochę rozmyte. Zdecydowanie widać ten efekt tutaj na tych koronach drzew. Troszeczkę może tutaj jest trochę słabiej, ale dalej widać, że coś tam jednak jest, zasłania nam po prostu widok, nie jest taki ostry jak wcześniej. Zobaczcie, przed i po.
A propos tego zdjęcia, dodałbym tu jeszcze trochę rozjaśnienie cieni. I teraz popatrzcie, jak rozjaśnię cienie, to ten efekt zostanie wzmocniony. Nagle zaczyna być widoczny tutaj i tutaj też jest trochę mocniejszy. Mi to osobiście nie przeszkadza, moglibyśmy zmniejszać tutaj przezroczystość. Zmniejszymy do 30%, żeby nie było za dużo. I przy tym bym został, nic więcej nie zmieniał. Słuchajcie, tylko tyle, albo aż tyle. Pytanie, co wam się bardziej podoba? Czy wolicie większy procent, czy może mniejszy? Czy wolicie na przykład tak silny efekt? No to już jest za dużo. Ale możecie mieć na przykład taki przy około 50%, przy 37, 30, 20 to już niekoniecznie, bo tu po prostu tego nie widać, nie rzuca to się w oczy. Ja bym został przy 35. Trochę widać, trochę nie, jest naprawdę fajnie. I nie uważam, że potrzeba tutaj jeszcze coś wyostrzać. Ale spróbujmy kolejny przykład. Prosty napis LEDy na święta. Co mi się tu nie podoba, jest strasznie duży kontrast. Najpierw skopiujemy warstwę. I ja bym ją przede wszystkim rozjaśnił. W Adjustment Layers wybieramy Shadows and Highlights i rozjaśniłbym te cienie, szczególnie na dole. Zobaczcie, rozjaśnianie cieni już dodaje nam fajnej poświaty do tego zdjęcia. Ale spróbujmy dodać jej jeszcze trochę. Przede wszystkim zależy mi na tym, aby dookoła tego napisu tutaj była delikatna poświata. Ups. To co? Dodajemy warstwę Gaussian Blur i zobaczmy, co z tego będzie. Zobaczcie, to jest około 11 pikseli. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Przy 25% efekt jest taki. Jeżeli zwiększymy to teraz, to zobaczcie, co się dzieje. Tutaj zaczynamy dostawać tą poświatę, na której mi właśnie zależało, dookoła naszego napisu. Bardzo fajnie. To jest po prostu lepiej widoczne i tutaj wszystko jest ładnie oświetlone, tu jest po prostu sama ciemność, więc nie za bardzo z czego jest wyciągać te kolory. 80 pikseli. I zobaczmy przed i teraz po. Zdecydowanie efekt jest, zdecydowanie to inaczej wygląda. Oczywiście możecie kombinować do woli, jak tylko wam się podoba. No to jeszcze jeden przykład fotografii typowo miejskiej. Zobaczmy, jak tutaj sprawdzi się efekt Ortona. To jest nasze oryginalne zdjęcie. Kopiujemy je. Dodajemy Gaussian Blur.
Rozmyjmy to trochę, może mniej, przy 30 pikselach i zmniejszmy tą przezroczystość. Zobaczmy, mamy coś takiego przy zerowej przezroczystości, kiedy efektu nie ma i powolutku go dodajemy do całego zdjęcia. Nakładamy to rozmyte, rozmarzone zdjęcie. Ja bym zostawił to tak. Wróć 30 pikseli. Słuchajcie, to tyle. To jest po, to jest przed. Zbyt rozmarzonego może tutaj efektu nie dostajemy. Raczej mi się przypominają stare radzieckie obiektywy Helios, które po prostu robią nam rozmydlone zdjęcia, gdzie to światło po prostu wygląda w bardzo podobny sposób. Więc jeżeli chcemy uzyskać na przykład efekt retro starych obiektywów, starych aparatów, to taka technika efektu Ortona też może nam się absolutnie przydać. Więc wystarczy korzystać, kombinować i wszystko już zależy od waszej kreatywności. No to teraz czas na krajobraz. Poranny las. Chciałbym, aby to słońce było dużo bardziej przyjemne i dużo bardziej miękkie. Takie z filmów fantasy. Delikatnie rozmyte, poranna mgła i tak dalej, i tak dalej. No to tak, kopiujemy warstwę jak zawsze. Live Filters, Gaussian Blur i zobaczmy, co da się zrobić. Niech będzie 30 pikseli i zjeżdżamy z naszą przezroczystością. O, widzicie ten efekt tutaj? To jest dokładnie to, o co mi właśnie chodzi. Żeby to było takie rozmarzone, rozmyte, jak z bajki. Kolorów bym nie podkręcał, bo i tak są bardzo wyraźne. Zdjęcia są robione Canonem, bez żadnych obróbek specjalnych, jeżeli chodzi o kolor. Jedynie do czego bym się przyczepił, to kompozycja. Tu jest za dużo ciemnego. Trochę bym to jednak zmniejszył na bardziej panoramiczne zdjęcie. Tak, aby bardziej uwagę przykuwało to światło tutaj, niż jakaś tam ciemność na dole kadru. No dobra, słuchajcie, to tyle. Daj znać, czy Ci się podobało. Pokaż, pochwal się zdjęciami, jeżeli zrobiłeś jakiś efekt Ortona. Możecie go wykorzystywać wszędzie. W zdjęciach miejskich przede wszystkim dobrze sprawdza się w takich zdjęciach krajobrazu, gdzie możemy faktycznie zrobić tą scenę jak z bajki, przez to, że to światło jest rozmyte. I to tyle. Zobaczmy jeszcze raz wszystko, jak to wygląda przed i po. To jest przed, a to jest po. To jest po, a to jest przed. To jest po, a to jest przed. I to jest po, a to jest przed. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i do usłyszenia.